Jak chcesz zobaczyć, jak gram w gry, to zapraszam na Twitcha, link będzie w... Napisz w komentarzu, czy chcesz odcinki z Mario, czy nie. Napisz w komentarzu, czy chcesz odcinki z Mario, czy nie. Widziałem cenę Mario tego, ale na Nintendo SNES masakra, prawie 1000 złotych, patrz sam. Ja lubię pudełka od Nintendo, bo zawsze jest jakiś fajny obrazek, szkoda, że nie dodają instrukcji, ale cóż, nie można mieć wszystkiego.